Czy wiesz, że tysiące emerytów w Polsce może w tej chwili tracić nawet kilkaset złotych miesięcznie? I nie mówię tu o jakichś skomplikowanych zawiłościach prawnych, tylko o prostej sprawie. ZUS może nie przeliczyć twojej emerytury prawidłowo, jeśli pracowałeś przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. A najgorsze, większość osób nawet o tym nie wie. Dzień dobry, witam cię serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy o czymś, co może całkowicie zmienić twoją sytuację finansową na emeryturze. Jeśli urodziłeś się przed tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym rokiem, albo jeśli twoja emerytura została przyznana w oparciu o stary system sprzed reformy, to wideo jest dla ciebie. Bo to, co za chwilę usłyszysz, może oznaczać dodatkowe pieniądze na twoim koncie. I to nie jakieś grosze, ale kwoty, które naprawdę mają znaczenie w codziennym życiu. Zastanawiasz się pewnie, o co w tym wszystkim chodzi. Dlaczego ZUS miałby błędnie przeliczyć emeryturę? Odpowiedź tkwi w przeszłości, w czasach, gdy w Polsce obowiązywał jeszcze inny system emerytalny. Mówimy tu o okresie przed pierwszym stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To właśnie wtedy w życie weszła wielka reforma emerytalna. Zmieniło się wszystko. Sposób liczenia składek, zasady przyznawania świadczeń, wzory do obliczeń. I właśnie tutaj zaczęły się problemy. Bo widzisz, kiedy ZUS przelicza staż pracy sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, musi stosować specjalne, skomplikowane zasady. Brany jest pod uwagę twój wynagrodzenie z tamtych lat, okresy składkowe, a także, co bardzo ważne, tak zwana podstawa wymiaru. I tu właśnie pojawia się haczyk. Urzędnicy zusu są ludźmi. Mogą popełniać błędy, mogą nie uwzględnić wszystkich okresów pracy, mogą źle wprowadzić dane do systemu. A ty? Ty nawet się o tym nie dowiesz, jeśli sam nie sprawdzisz. Pomyśl teraz o swojej emeryturze. Ile dostajesz? Dwa tysiące? Dwa i pół? Trzy? A teraz wyobraź sobie, że gdyby ZUS prawidłowo przeliczył twoje lata pracy sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, mogłoby to być dwieście, trzysta, a czasem nawet pięćset złotych więcej. Co miesiąc, przez resztę życia. To nie są bajki, to są prawdziwe historie ludzi, którzy złożyli wniosek o ponowne przeliczenie emerytury i wygrali. Pamiętasz może panią Marię z Kielc? Historia, która obiegła media kilka lat temu. Przepracowała całe życie w szkole. Na emeryturę przeszła w dwa tysiące piątym roku. Przez piętnaście lat żyła skromnie, ledwo wiążąc koniec z końcem. Aż pewnego dnia córka namówiła ją, żeby sprawdziła swoje dokumenty emerytalne. Okazało się, że ZUS nie uwzględnił trzech lat pracy w latach dziewięćdziesiątych. Trzech lat! Złożyła wniosek o ponowne przeliczenie. Co się stało? ZUS przyznał jej rację. Jej emerytura wzrosła o czterysta dwadzieścia złotych miesięcznie. Pomyśl, czterysta dwadzieścia złotych co miesiąc.
Przez te piętnaście lat, które przegapiła, ZUS wypłacił jej także wyrównanie za cały ten okres. To były dziesiątki tysięcy złotych. Ale tu właśnie przychodzi najważniejsza informacja, o której musisz wiedzieć. ZUS nie zrobi tego za ciebie. Nikt nie zapuka do twoich drzwi i nie powie: proszę pani, proszę pana, pomyliliśmy się, należy się panu więcej pieniędzy. Nie, to ty musisz złożyć wniosek, to ty musisz zażądać ponownego przeliczenia swojej emerytury. I masz do tego pełne prawo. Słuchaj uważnie, bo zaraz powiem ci, kto dokładnie może skorzystać z tego prawa. Po pierwsze, osoby, które urodziły się przed pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Dlaczego ta data jest tak ważna? Bo to właśnie dla tej grupy emerytur została wprowadzona specjalna formuła obliczeniowa, która uwzględnia cały staż pracy, w tym okresy sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Po drugie, osoby, które rozpoczęły pracę przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem i mają udokumentowany staż z tamtego okresu. Jeśli pracowałeś w P R L-u w latach dziewięćdziesiątych w jakiejkolwiek firmie państwowej czy prywatnej, sprawdź, czy ZUS uwzględnił to wszystko. Jest jeszcze jedna grupa osób, o której mało się mówi. To ci, którzy przeszli na emeryturę stosunkowo wcześnie, tuż po reformie, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiąty do dwa tysiące piątego. W tamtym czasie system dopiero się rozkręcał. Urzędnicy uczyli się nowych przepisów. Błędy zdarzały się częściej. Jeśli to twój przypadek, koniecznie sprawdź swoją decyzję emerytalną. Teraz pewnie zastanawiasz się, jak to zrobić? Jak złożyć taki wniosek? Zaraz wszystko wyjaśnię, ale najpierw chcę, żebyś zrozumiał jedną rzecz. To nie jest skomplikowane. Nie potrzebujesz adwokata. Nie musisz płacić żadnych firm, które oferują pomoc w odzyskaniu pieniędzy z zusu. Możesz to zrobić sam albo z pomocą kogoś bliskiego, córki, syna, wnuka. Wszystko zaczyna się od jednego dokumentu. Nazywa się on wniosek o ponowne przeliczenie emerytury. Możesz go pobrać ze strony internetowej ZUS, możesz go wypełnić w placówce ZUS, możesz nawet wysłać zwykły list z takim wnioskiem. Najważniejsze, żeby w tym wniosku wyraźnie napisać, że żądasz ponownego obliczenia twojej emerytury z uwzględnieniem wszystkich okresów składkowych sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Do wniosku dołączasz kopię swoich dokumentów, świadectw pracy, zaświadczeń o zatrudnieniu, legitymacji ubezpieczeniowej, jeśli ją masz. Im więcej dokumentów, tym lepiej, bo to właśnie na ich podstawie ZUS będzie mógł sprawdzić, czy rzeczywiście coś pominięto w pierwotnym wyliczeniu. I teraz uwaga, to jest kluczowe. Nie bój się tego zrobić. Wiem, że dla wielu osób sama myśl o pójściu do zusu, o składaniu wniosków, o rozmowie z urzędnikiem to stres.
Pamiętam pana Józefa, którego poznałam w kolejce do zusu w Warszawie. Stał przede mną, trzymając w ręku starą teczkę z dokumentami. Wyglądał na zdenerwowanego. Zapytałam go, czy pomóc. Powiedział, że nie wie, czy dobrze wypełnił wniosek, czy to ma sens, czy ktoś go w ogóle wysłucha. Powiedziałam mu wtedy jedno zdanie. Ma pan prawo. To są pana pieniądze. ZUS musi to sprawdzić. Po dwóch miesiącach spotkałam go znowu, w tym samym urzędzie. Ale tym razem uśmiechał się. Dostał odpowiedź. ZUS przyznał mu rację. Dodatkowe dwieście osiemdziesiąt złotych miesięcznie. Dla niego to była ogromna różnica. Ale jest jeszcze coś, o czym musisz wiedzieć. Nie zawsze ZUS przyznaje rację od razu. Czasami przychodzi odmowa. Czasami dostaniesz pismo, w którym Z U S napisze, że wszystko zostało policzone prawidłowo. Co wtedy? Nie poddawaj się. Masz prawo do odwołania. Możesz złożyć odwołanie do sądu. I uwierz mi, sądy często stawają po stronie emerytów, bo prawo jest jasne. Jeśli pracowałeś, jeśli płaciłeś składki, ZUS musi to uwzględnić. Zastanów się teraz przez chwilę. Ile razy w ciągu ostatnich miesięcy pomyślałeś sobie, gdybym miał trochę więcej, kupiłbym sobie to, pojechał tam, pomógł dzieciom. Ile razy musiałeś zrezygnować z czegoś, bo po prostu nie było cię na to stać? A teraz wyobraź sobie, że te dodatkowe dwieście trzysta złotych miesięcznie są w zasięgu twojej ręki. Wystarczy jeden wniosek. Wracam jeszcze na moment do tematu dat i kwot, bo to jest naprawdę ważne. Jeśli urodziłeś się przed pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, dotyczy cię stary system emerytalny. Twoja emerytura powinna być liczona według formuły uwzględniającej całość twojego stażu, włącznie z okresami sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jeśli ZUS tego nie zrobił, masz prawo żądać przeliczenia. Jeśli urodziłeś się po tej dacie, ale twoja emerytura została przyznana na podstawie starego systemu, również możesz sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Pamiętaj też o tym, że ZUS ma obowiązek odpowiedzieć na twój wniosek. Zgodnie z prawem odpowiedź powinna przyjść w ciągu miesiąca, maksymalnie dwóch. Jeśli minie dłuższy czas, możesz ponownie zapytać, na jakim etapie jest twoja sprawa. A teraz coś, o czym niewiele osób wie. Jeśli okaże się, że ZUS rzeczywiście popełnił błąd i przyznał ci za niską emeryturę, nie dostaniesz tylko wyższego świadczenia od momentu złożenia wniosku. Nie. Dostaniesz także wyrównanie za cały okres, w którym ZUS nie dopłacał ci pieniędzy. Czyli jeśli błąd trwał pięć lat, dostaniesz wyrównanie za te pięć lat. To może być naprawdę duża kwota. Wiem, że to wszystko brzmi trochę jak bajka. Wiem, że może masz wątpliwości. Może myślisz, a może to jakaś kombinacja? A może ZUS mi czegoś nie wypłaci, jak będę drążył?
Uspokajam cię. Złożenie wniosku o ponowne przeliczenie emerytury to twoje ustawowe prawo. ZUS nie może ci nic odebrać za sam fakt sprawdzenia, czy wszystko zostało policzone prawidłowo. Nie stracisz ani złotówki, a możesz zyskać. Ale żeby zyskać, musisz działać. Żeby sprawdzić, czy należy ci się więcej, musisz złożyć wniosek. Nikt nie zrobi tego za ciebie. I szczerze, to jest najważniejsza rzecz, którą chcę ci dzisiaj przekazać. Twoja emerytura to twoje ciężko zarobione pieniądze, twój cały staż pracy, twoje lata, twoje zdrowie, które oddałeś pracując. Nie pozwól, żeby ktoś, nawet przypadkiem, nawet przez niedopatrzenie, zabrał ci część tego, co ci się należy. Na koniec chcę ci powiedzieć jeszcze jedno. Wiem, że świat się zmienia. Wiem, że dla wielu z was internet, komputery, strony zusu to jest obcy język, ale wiesz co? Nie musisz tego robić sam. Poproś kogoś bliskiego o pomoc. Wnuków, dzieci, sąsiadkę. Niech ktoś usiądzie z tobą, wypełni formularz, pomoże zebrać dokumenty. To naprawdę nie jest trudne. A efekt może zmienić twoje życie. Jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami o emeryturach, waloryzacji, dodatkach, świadczeniach, zapraszam cię, zostaw subskrypcję tego kanału i kliknij dzwonek. Regularnie tu wracam z najnowszymi informacjami, które mogą pomóc ci i twoim bliskim. Bo wierzę w jedno, emeryci w Polsce zasługują na to, żeby dostawać każdą złotówkę, która im się należy. Dziękuję ci, że poświęciłeś czas na to wideo. Jeśli kogoś znasz, kto pracował przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, prześlij mu ten film. To może być dla niego naprawdę ważna informacja. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia w kolejnym materiale.